W Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Białogardzie odbyło się oficjalne zakończenie inwestycji związanej z instalacją paneli fotowoltaicznych oraz modernizacją kotłowni.
Prace nad tym ambitnym projektem trwały kilka miesięcy i zostały pomyślnie zakończone w październiku. Inwestycja obejmowała montaż nowoczesnej instalacji fotowoltaicznej, która przyczyni się do znacznego zmniejszenia zużycia energii elektrycznej przez budynek. Dodatkowo zainstalowano pompy ciepła oraz klimatyzatory, które zapewnią komfort termiczny zarówno latem, jak i zimą. W ramach modernizacji przeprowadzono również remont pomieszczeń kotłowni, co przyczyni się do poprawy efektywności energetycznej całego obiektu.
Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Białogardzie na przełomie sierpnia i września została przeprowadzona inwestycja mająca na celu montaż paneli fotowoltaicznych oraz wymianę kotłowni na nowoczesną kotłownię składającą się z pomp ciepła oraz instalację klimatyzatorów w pomieszczeniach socjalnych dla strażaków pracujących w naszej komendzie. Środki pozyskane na tą inwestycję to blisko 600 tysięcy złotych. Pozyskane zostały z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej to blisko 300 tysięcy złotych. Z Komendy Głównej są to środki z firm ubezpieczeniowych 150 tysięcy złotych, środki z gminy Białogard 100 tysięcy złotych, środki z powiatu białogardzkiego 40 tysięcy złotych oraz z gminy Karlino 10 tysięcy złotych. Instalacja ma moc blisko 50 kW i pozwoli ograniczyć wydatki na energię elektryczną oraz na ogrzewanie.
Zakończenie tej inwestycji to ważny krok w kierunku zrównoważonego rozwoju i efektywnego zarządzania energią w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Białogardzie. To wydarzenie stanowi znakomity przykład, jak lokalne instytucje mogą przyczynić się do walki ze zmianami klimatu poprzez inwestowanie w czyste technologie energetyczne.